W tej rzece życia, którą płynę, nie jestem leszczem płotką, rekinem też nie jestem, weź zabierz pochlebstwa odstąp. Ejo, ejo. Znam moją rzekę, znam jej bieg. Ejo, ejo. Nie jest to zdrój, nie jest to ściek. W tej rzece życia, którą płynę, nie jestem leszczem płotką, rekinem też nie jestem, weź zabierz pochlebstwa odstąp. Ejo, ejo. W tej mojej rzece wiem, jak jest. Ejo, ejo. Zawartki nurt podmywa brzeg.
Cześć wszystkim. Ze Stowarzyszenia Łódzkiego Akwarystów i Terrarystów dostałem 5 wejściówek dla Was. To są wejściówki rodzinne takie dla całych rodzin. I mam je do rozdania na Facebooku. Co trzeba zrobić, żeby taką wejściówkę dostać? Trzeba udostępnić ten filmik oczywiście z reklamą targów na swoim profilu na Facebooku i wkleić w komentarzu ten link do tego swojego postu. I pierwsze 5 osób dostanie te wejściówki. Więc ręce na klawiaturę i kto pierwszy, ten lepszy. Opłaca się, bo te bilety rodzinne są dosyć drogie, więc myślę, że jeśli ktoś się wybiera na targi, to warto poświęcić te kilka minut i udostępnić post o targach, aby dostać darmową wejściówkę do wejścia na targi egzotyczne zwierzęta w Łodzi, które odbędą się w niedzielę 12 listopada. Do zobaczenia, cześć.